Siema, siema wszystkim. No i powrót do domu. Młodego do szkoły zaprowadziłem. Blisko jest, także można rowerykiem podskoczyć. Fajna pogoda jak na wrzesień. Dzisiaj mam dwie lekcje. Wracam i pokażę wam, co fajnego znajduje się w mojej stodole. A to ogólnie będzie większość tak jakby rzeczy, które zniosłem ze strychu. Koniec zajęć i zbieramy się do domku. Patrzcie, jak młody zasuwa. <laughs> Dawaj, dawaj, ty tam się nie ociągaj, bo ja cię gonię. Pip, pip. Wczoraj rozebrałem boki. Tak jak Maniek mówił, dołu na razie nie ruszam. Niech to sobie poleży jeszcze nawet z dobre dwa tygodnie. Im dłużej, tym lepiej. No zaraz przejdziemy do stodoły i do chlewka. Pokażę wam, jakie rzeczy udało mi się ściągnąć ze strychu. Ponieważ jakiś czas temu kilka osób prosiło mnie o to, także nie zapomniałem, pamiętam. A tutaj zamówiłem parę dni temu. Zaraz dokładnie pokażę wam, o co chodzi, tylko wezmę drabinkę. No i tak, jestem na górze. I co muszę zrobić? Tą belkę, którą tu widzicie, ona będzie mi przeszkadzała przy tym, jak będę wstawiał drzwi i okno. Także jej w planie nie ma. Ona będzie wycięta, ale żeby mogła być wycięta, to muszę najpierw dać beleczkę tutaj, nie? Tu dać takie fajne łączenie z tamtej strony. Nawiercić to elegancko. Prętem złapać od drugiej strony, wtedy będę pewny, że mi się nic nie rozjedzie. Także możecie zobaczyć z daleka, jak to wygląda. Belek, który jest niżej, musi iść wyżej, ale to nie będzie ten, który jest tutaj. Tak jak mówiłem, zamówiłem w tartaku drzewo. No i tak to wygląda. Tutaj zalany jest Taki jakby kawałek jakby takiej ławy. To zrobiłem po to, żeby mieć na czym stawiać suporeksy, bo tam wcześniej miałem drewnianą belkę, no tak więc do drewna nie bardzo jest stawiać. Tutaj zacząłem domurowywać. Też chodzi mi o to, że okno leżące będzie kończyło, leżące, te prostokątne, będzie kończyło się w tym miejscu tutaj. Tak, tu i gdzieś mniej więcej w tym miejscu. Tu. Także będę musiał jeszcze dwie warstwy pewnie z dołu domurować. No i powoli, powoli etapami do przodu. Dobra, idziemy na dół. Jestem, kochani, tak jak widzicie, pozwoliłem wynieść sobie wszystkie sprzęty na podwórko. Zebrał się trochę wiaterek, ale mam nadzieję, że uda mi się troszeczkę wam to opisać. I tak jak widać, na pierwszym planie mamy kołowrotek drewniany do przędzenia. Prawdopodobnie, tak jak czytałem wcześniej, pierwszy kołowrotek powstał w Indiach około jedenastego wieku. Ale ile jest w tym prawdy, nie wiem. I tak jak widzicie, składał się on z trójnożnej ukośnej podstawy, na której umocowane jest koło napędowe, które widzicie tutaj, oraz wrzeciono, a także wspornik kadzieli. Tutaj mamy, brzydko mówiąc, <laughs> pod podstawą umieszczony pedał w postaci deseczki. Deseczka nazywała się człapiej. Poczytałem, zapamiętałem. Myślę, że to, co wam przekażę, będzie takimi ciekawymi informacjami. Tutaj mamy teraz starą drewnianą tarę do prania, która nazywała się nie inaczej jak kijanka. Niektórzy myślą, że o tą tarę podstawioną gdzieś tam tarło się pranie. No to nic mylnego, tak? Polegało to na tym, że po prostu jakieś tam tkaniny kładło się na równej podstawie, na jakimś tam stole czy na jakichś deskach i po prostu tkaniny się moczyło co jakiś czas i z góry kijanko uderzało, tak? Co pozwalało tak jakby wytrącić resztki brudu. Tutaj macie stare drewniane prawidła, bo tak były one nazywane. Wydaje mi się, że są to prawidła oficerskie, aczkolwiek nie jestem do końca przekonany, do czego one służyły. Służyły one do tego po prostu, żeby but jakąś miał tam swoją dobraną formę, żeby po prostu się nie ugniatał i nie zginał w cholewce, bo to było najważniejsze.
Tak jak widzicie. Niekompletne, ale, ale są. Małe nóżki. Tutaj mamy stare wieko od jakiejś malutkiej byczuszki. Tak mi się wydaje, nie chcę was wprowadzać w błąd, ale no wieko. Po prostu wieko.
Kołowrotek.
Zobaczcie, kto mnie śledzi. Ekipa przyszła. To wiesz, Paulina, jak to się nazywa?
Powiem, że jest kołowrotek.
Słuchajcie, tutaj macie takie drewniane nożyce. One służyły do łamania i kruszenia łodyg lnianych. Weź to, młody, otwórz. Te nożyce tutaj. Widzisz, tutaj są takie dwie szparki, no nie? Jak jedna szparka była, to nazywane one były międlicą, a jeśli były dwie, to cierlica. No i w naszym przypadku jest to cierlica. Jak to działało? Kładło się łodygi lniane i, i się uderzało. Niektóre były z podstawkami, jakimiś miały takie nóżki, ale no niestety moja jest bez nóżek. Pewnie układana była na stole. Pokaż, synu. Mamy tutaj stary akordeon Victoria. Tak na dobrą sprawę nie powiem nic wam więcej na jego temat, bo po prostu się nie znam. No ale klawisze wszystkie działają. Grać też nie umiem, także nie zagram.
A ja bym chciała pograć.
Cześć, cześć! O, babcia przyszła. Wnuczka zobaczyć. Nie stukaj, Kuba, bo zabytek połamiesz. Niby wszystko działa. Dałbym jakiemuś muzykowi do sprawdzenia, to by mi powiedział, jak to gra. Victoria dwa. Zobaczcie, tam gdzie ja jestem, tam jest cała ekipa. Normalnie. Nie ma chwili na nudę.
Nie ma chwili na nudę.
A to prawdopodobnie jest rączka od piły. Tu się wkładało piłę. Tu się gdzieś zabezpieczało. To mi dziadek wcześniej tłumaczył, ale musiałbym zobaczyć w internecie, jak to wyglądało. Na jakiej zasadzie to się mocowało. No bo jak się piłowało, no to każdy wie. No ale kawałek historii jest.
Tu też jest jakiś element od kołowrotka. Dokładnie nie wiem jaki. Na to prawdopodobnie nawijało się nicie. A tak jak mi dziadek wcześniej tłumaczył, to też było związane z przędzeniem. Teraz pokażę wam rzecz, która najbardziej mnie interesuje. Zgadnijcie, co to jest. <laughs> Jak nie wiecie, to idziemy, chodźcie. A to nic innego jak. Przyjrzyjcie się dokładnie. Widać, nie? Piękna sprawa, normalnie piękna. Spójrzcie. Tylko nie wiem, czy tą stroną, czy tamtą było wkładane. Ale chyba, chyba bardziej tak. Czekajcie chwilę, czekajcie chwilę. Słuchajcie, nie będę tego dopasowywał na styk, ponieważ tak jak wiadomo, drewno się rozeschło. Lata zrobiły swoje, ale była to forma, dzięki której osoba, która robiła ten dom, wkomponowała tutaj te piękne grawery. Piękne grawery, które były pod oknami. No coś cudownego. No to, to dla mnie już jest mistrzostwo.
Mi też.
Widzicie, tobie też, synu? Bardzo dobrze. Zobaczcie, jakie tu były łączenia.
No bo to ładnie wygląda.
Tu miejsce na grawerek, tu miejsce. Fajnie, kółko wycięte. Piękne to jest. No tu brakuje tylko jednego elementu.
No tak, no bo...
No ale jednak to mogło być około dziewięćdziesięciu lat, jak nie więcej. Na sam koniec chciałbym pokazać wam jeszcze rzecz bardzo fajną, która mi też się podoba, ponieważ jest to drewniana beczka. I nawet ma drewniane obejmy. Tak jak widać, chyba nawet brzozowe drzewo. Piękna sprawa. Dziadek tłumaczył mi, że były to beczki do kiszenia kapusty. A wiecie, co robili z kapustami? Prawdopodobnie kisili je całe. Przynajmniej część. Po to, aby później po wyjęciu całe zakiszone kapusty można było, nie wiem, tam na gołąbki przyrobić, nie młoda? Prawda? No i ogólnie w czasie postu jedli, no co jedli? Kapusty dużo, nie?
Jestem teraz w bardzo fajnym miejscu. Jest to altanka mojego dziadka, wybudowana około dwudziestu ośmiu lat temu. Także szmat czasu przeżyła. Jest to bardzo klimatyczne miejsce, ponieważ niesie one ze sobą wiele wspomnień. Wspomnień z mojego dzieciństwa. Także bardzo, bardzo lubię spędzać tutaj czas. Tak. No i co? Słuchajcie, będziemy kończyć. Jeśli podobał Wam się film, to wiecie, co macie zrobić. <laughs> Zostawić łapeczkę ku górze. Jeśli są tu jakieś nowe osoby, które mnie oglądają, zostawcie subskrypcję, jeśli możecie, jeśli Wam się oczywiście podobało, bo nie kryję, że jest to dla mnie dodatkowa motywacja do nagrywania następnych materiałów. I to chyba tyle. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć!